Ojeju, ten... Co się z tym autobusem tam stało? Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie gramy w BeamNG Multiplayer. A więc tam ktoś jest, tutaj jest jakaś ciężarówka, tam są jakieś inne osoby. Ojeju, jeszcze jakiś autobus. I pomyślałem, że w tym filmie trochę pojeżdżę, się trochę pościgam, trochę poniszczę inne auta. I ten autobus wjechał w tą yy, bramę. I, przy, I czy on przypadkiem nie lata? No, on latał. To jest bardzo ciekawe. No to spróbujmy kogoś znaleźć i go zniszczyć. Tutaj ktoś jest. Ja go tam ciągnąłem. Jak widzicie, tutaj ktoś jedzie. O nie, to był autobus. Ja niechcący zmieniłem kamerę. I przód mojego auta został zniszczony. Ojeju, co tu się stało? Temu autobusowi chyba za bardzo się nic nie stało, ale dlaczego to auto tak się zniszczyło? Dobra, tutaj widzę, że ktoś jedzie. Nie. Dlaczego nagle wszyscy tam są? Jak przed chwilą byli przede mną. To jest bardzo ciekawe, ale tutaj widzę, że ktoś jest. Pięknie. I tutaj widzę, że ktoś jedzie. To mógłbym tak kamerą tutaj pojechać. Jak tutaj będzie auto, wjedzie prosto w moją kamerę. Ja wtedy kliknę F siedem. Nie no, za... Nie ten we mnie wjechał. Dobra, tutaj widzę, że jakaś ciężarówka będzie jechać. To spróbujmy zrobić to samo. O! Ojeju, co, ale ten autobus tam pojechał. Chyba ci tutaj się ścigają. To myślę, że mogę się trochę z nimi pościgać. Eju, ale on ma szybkie auto. On ma trochę za szybkie auto, więc ja chyba sobie zmienię. Tak, już sobie zmieniłem auto. I oni tutaj powinni najechać. Ale co ta armata tutaj robi? To jest bardzo ciekawe. Jeszcze ten, ten autobus we mnie wjechał. Ten autobus chce tam wjechać. Dobra. O. Pięknie. Dobra, to chyba się z nim ścigam. Ojeju, ten... Co się z tym autobusem tam stało? Ojeju. I niestety nie działa zwolnione tempo na multiplayer. O nie. Nie zdążyłem wyhamować. Muszę wyprzedzić tego gościa. O nie, ale on szybko jedzie. Ale dlaczego on tak szybko jedzie? Ojeju. Tutaj ta armata dalej stoi. Już jedzie mój przeciwnik. O tam. Ojeju, i we mnie, i we mnie wjechał. To mam nadzieję, że teraz go wyprzedzę. Nie no, on dalej jedzie ode mnie szybciej. On już tam jest, a ja tutaj. Dlaczego on tak szybko jedzie? Tutaj jest ktoś inny, z kim się może mogę ścigać. O. Pięknie. Dlaczego on wjechał w ścianę? Wow, to było bardzo śmieszne. Ojeju. Nie zdążyłem zahamować. Zmieniłem sobie samochód i teraz na pewno nikt mnie nigdy nie wyprzedzi. Tutaj trzeba trochę zwolnić, ponieważ jest zakręt. To dlaczego ja nie skręcam? Teraz w niego wjadę. Nie no, prawie.
Pięknie. Dlaczego dalej może jechać? Tak nie powinno być. Dobra, ja już jadę z, nie wiem, chyba z trzystu kilometrów na godzinę. Co najmniej. Bo on tam zjechał na bok. A ja prosto w las. O nie. Dobra, to tutaj go właśnie dogoniłem i wyprzedziłem, ale myślę, że teraz zakręcę i będę jechał pod prąd. Jakbym tak stanął, żadne auto nie przejedzie. Pięknie. Ojeju. Koło mi wyrwała, ten dalej sobie jedzie. Ale tutaj kolejna osoba. Tutaj widzę, że ktoś jest. O nie! Nie udało mi się. Widzę, że tutaj jadą dwie osoby. Pierwszą wjechałem, a druga niestety uniknęła. I widzę jeszcze, że tutaj ktoś jest. Jeszcze tutaj jest jakieś ładne czerwone autko. Pięknie. Nie. Dlaczego ta osoba wyszła ze serwera dwa razy? Nie wiem, tak chyba nie powinno być. No to mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Je, jeżeli nie chcecie pominąć żadnego kolejnego filmu, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć! Tylko wjadę w to auto. Pięknie.